Że mamy do czynienia z nagonką, że mamy do czynienia z próbą ukradzenia wyniku wyborów Polakom. Są tacy parlamentarzyści wpływowi koalicji 13 grudnia, którzy wprost kwestionują wynik wyborów. Donald Tusk kluczy, można powiedzieć w ten sposób, że kluczy, jeżeli chodzi o tą sprawę. Odczytuję to tak właśnie, że chodzi rządzącym o podważenie autorytetu pana prezydenta Karola Nawrockiego. Zresztą te metody były stosowane już wcześniej. Przypomnę rok 2005, przegrana Donalda Tuska i później cały przemysł pogardy, który został stworzony przeciwko panu prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu. To wszystko, co wówczas się działo, to był cały mechanizm właśnie hejtu. Później po wyborach prezydenckich w 2020 roku również taki hejt był zorganizowany wobec pana prezydenta Andrzeja Dudy, a więc metody są identyczne.
Polub, skomentuj, udostępnij.